Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek opowieści z Asgun. Także jedziemy, jedziemy, jedziemy do przodu, czemu nie? Ciśniemy z naszą przygodą. Oczywiście, oczywiście, w poprzednim odcinku nas wyfrunęło. No kurde, ciężko powiedzieć gdzie, jakaś pustynia, rozbitkowie, jakaś wieża, jakiś marynarz, jakiś statek, różne rzeczy się działy, jak nie widziałeś poprzedni odcinek, masz link do playlisty w opisie, a tymczasem my ciśniemy przez pustynię, co nas będzie czekało, cholera wie. O ja, krab, no nie. Krabie, zostaw mnie. Okej, postaram się jakoś poza odcinkiem może poekspić, czy też spróbować jakoś się z tymi krabami popizgać, zobaczymy jak tu jest. A może by z jednym krabem zawalczyć, zobaczyć jak z tym się właściwie walczy. Chodź tu, krabie. Ra, no dawaj, angard! Stawaj! Ognisty skorupiak, orzesz ty w dupę. No dobra, mam nadzieję, że jakaś skumulowana moc, lodowy cios, o ja. Uzdrawiająca ze złych stanów. I to zero? <laughs> Nie trzeba w ogóle za to płacić? Maną czy czymś? Wow. Jestem pod wrażeniem. 36, przyzwoicie? Pudło! I o to chodzi. Okej, uderzenie teraz na... Uderzenie na tego. A ty umiejętność lodowy cios na tego. A co się będzie pierdzielił? No. Uderzenie. 60. O, no kolego, kolego, jak ty tak mogłeś uderzyć słabo? Jeszcze raz. 45 i... Ilin co będzie? 29. Ona w walce wręcz to jest fatalna, no ale trudno. Ona nie jest stworzona do walki wręcz, tylko do pizgania czarami. Trudno. Może być i tak. Czyli ognisty skorupiak to jest takie... Niby to łatwe, niby to trudne, takie pół na pół można by było powiedzieć. To fajnie, fajnie, to mi się w miarę podoba. Trzeba by było z tym kuźwa powalczyć poza odcinkiem, ale cholera jasna. No później, może tu wrócę, a może nie wrócę, zobaczymy. Trudno powiedzieć. No dobra, ciśniem dalej. Pustynia i pustynia Dakos. Cywilizacja. Musimy spytać o drogę. <clears throat> Słyszałeś coś? Tak, jakby ktoś rozmawiał. Przepraszam. To niemożliwe. O co chodzi? Wielki wojowniku, proszę, chodź za nami. Czekaliśmy na ciebie latami. O czym wy mówicie? Jesteś zapowiedzianym przez gwiazdy wojownikiem, który pokona przedstawiciela Biokos. To pomyłka i jestem podróżnikiem. O co tu chodzi? Pójdziesz teraz z nami, szybko.
Pójdziesz z nami szybko albo jeszcze szybciej, taka to sytuacja.
To w rzeczy samej wojownik.
I tak jak mówiliśmy, nareszcie pokonamy Biokos. Ech, czy mógłby mi ktoś, ktokolwiek wytłumaczyć, o co tu chodzi? Najwyraźniej biorą cię za jakiegoś wojownika z przepowiedni. A, to nie jest zabawne. Wodzu, a ta kobieta?
Wojowniku, czy ta kobieta jest godna zaufania?
Ilin, a czasem zrzędzi, ale myślę, że tak. A.
Nareszcie utrzemy nos wojownikowi z Biokos!
Cieszę się, ale myślę, że na nas już czas.
Niedługo turniej! Musisz zdobyć kryształ Biokos!
A co jeśli się nie zgodzę?
Będziemy musieli cię zabić jako fałszywe wcielenie wojownika! Prawdziwy wojownik nie odmówi udziału w turnieju.
Nie jestem żadnym zapowiedzianym wojownikiem.
Nie ma mowy o pomyłce. Gwiazdy właśnie ciebie nam ukazały.
Zdaje się, że nie masz wyboru. Ach. Dobra, niech będzie. O co chodzi z tym turniejem?
Od lat konkurujemy z miastem Biokos. Ich wojownik już dawno pokonał wszystkich naszych najlepszych ludzi. Zwróciłem się o pomoc do gwiazd. One zaś powiedziały mi, że do miasta przybędziesz ty i pokonasz naszego wroga.
A jak mam tego dokonać?
Jesteś wybrańcem, dasz sobie radę. Pozostało tylko wyzwać Biokos na pojedynek. Opuść wioskę wschodnim wyjściem i zabierz kryształ z gór.
A gdzie go znajdę? Dobra, sorry, bo mnie naprawdę gardło boli, nie dam rady teraz. Już, bo naprawdę starałem się, ale nie dam rady długo gadać tym wodzem, bo to jest ciężki głos. Według naszych tradycji nie mogę ci tego powiedzieć, to test. Wspaniale. Dasz sobie radę. Dobrze, wodzu, bywaj. O, to tylko jedna kwestia została, kurna, mogłem się wysilić i to zagrać. <clears throat> I głos mi się łamie. <laughs> Jakoś tak dzisiaj możliwości głosowe nie te co zwykle, ale trudno. Jakoś tak, kurde, te lokacje to są takie... Nie ma w nich jakichś takich na przykład przedmiotów losowo znajdowanych. Są niby skrzynki, nie? Ale tak jak w paralelu na przykład jak podszedłeś do półki, to mogłeś losowo rybę znaleźć. Albo kurde chleb. Takie wiecie, takie przedmioty. I trochę nauczony paralelem i troszeczkę innymi grami chodzę tutaj po tym wszystkim i sprawdzam. No ale trudno, no well. Nareszcie, no nareszcie, no zobaczymy jeszcze, czy go pokonam, bo póki co stary to ja jestem skonfudowany jak nie wiem, no zobaczymy, czy to ma tak być, czy inaczej. Całymi dniami dziad siedzi w gospodzie. <laughs> To jest podobne małżeństwo, co w tamtym mieście poprzednim, nie? Ale fajnie. Czekajcie, mogę tu którymś biegać? A, mogę trójkątem, dobra. To zaczniemy biegać, żeby tutaj nie tracić czasu, bo i po co?
Nie możemy cię wypuścić. Chyba o tym nie myślałeś, prawda? Dałeś wodzowi słowo. Ech. Nie, no nie myślałem trochę. A co tu jest napisane? Dakos. Aha. Spoko. Mam kryształ z gór zapieprzyć. Czemu wydaje mi się, że to jest fatalny pomysł? To raz, a dwa, czemu tu jest kuźwa aż tak spokojnie? To też nie jest... A co to? Jakiś cmentarz czy coś? No puste lokacje, no puste lokacje, no nie wyrobisz, no. No puste lokacje niestety, no szkoda. Zobaczymy, bo tutaj jest jeszcze jakieś północ, południe, wschód, zachód, czyli mam w prawo iść, to ja pójdę na zachód, na zachód. Jak na wschód mam iść w góry i zabrać ten kryształ, to pójdę na zachód, żeby zobaczyć sobie, o co tutaj chodzi. Witaj! Rzuć okiem na moje towary, mam tu ciekawe rzeczy. Okej, nie wątpię. Wymagające dużej siły. A skąd ja mam wiedzieć, czy jestem godzien? Czy mam odpowiednią siłę? I czy jakbym dał to Elin, to to dałoby radę? W sensie, po coś mam jej to dać? Poczekajcie. Wytrzymalszy od skórzanej koszuli. A no to mogę jedną kupić. Nad tamtej to się jeszcze zastanowię. Plemienna tarcza, jedna na pewno. Skórzana koszula nie. I topór. Kurde, kupiłbym. Dodaję nieco poweru. A co to znaczy dodaję poweru? Co, że będę nakoksowany jak tchórzofretka? Czy po prostu będę, nie wiem, że będę latał szybciej, nie wiem. Może więcej siły będę miał, no kto wie, kto wie. Plemienna laska, o ja. Wiecie co, może się obkupimy. Mam wrażenie, że ta Elin to ona odejdzie z mojego teamu, chociaż może nie. Broń. Ludzi z Dakos. Plemienna ta laska. W sumie mogę jej kupić, a resztę przedmiotów po prostu sprzedam. Ekwipunek, tutaj zobaczymy kolegi. Topór damy sobie oczywiście. O, a ja nie założyłem tej tarczy? O lol. A, ja mogę albo tarczę, albo topór, taka sytuacja, ojej. Nikt mi o tym nie powiedział. To krótki miecz, jednak wolę mieć tarczę. Tutaj ubranie podróżnika. I tutaj dodatek, nie wiem co można tam, dobra. A ty jeszcze coś tam chciałaś, tak? Chyba tą laskę ci kupiłem, tak, plemienna laska. Mało tarczę mogę ci tutaj dać. Aha, albo tarcza, albo laska, taka sytuacja. No dobra, niech wam będzie. I kirys i hełm jeszcze ewentualnie jakby dało radę. Dobra, sprzedaj. Laskę sprzedam. To. I jeszcze tarczę też. Topór myślę, że też, bo nie ma po co tego trzymać, skoro i tak tego nie będę używał. Kurde, może jednak szeroki miecz by sobie wziąć. Chociaż szeroki miecz, może to jest kwestia tego, że nie można wtedy tarczy założyć. Może jednak się wtedy z tym wstrzymam. Ubranie podróżnika na pewno. Kapelusz maga.
Też. Dobra, to kupiłem się tak, że mam 0 złota, czyli super. Znaczy może zaraz coś sprzedam i będę miał więcej złota. Popularny wśród magów. Popularny. Ekwipunek. Tutaj mogę coś jeszcze wziąć. Ubrania podróżnika ci laska nie dałem. Przepraszam, przepraszam, już się poprawiam. Dobra, obkupiony. Te przedmioty tutaj sprzedam, bo nie widzę sensu ich trzymania. Skórzana koszula między innymi. Amulet Astona. A nie mogę tego amuletu założyć? Może by plus 10 do siły dawał albo coś takiego. Plus 10 do śmierci albo coś, nie wiem. Nie da się, to się nie da, po co drążyć temat. Po prostu się nie da i tyle. Ile mamy tam? Kasy 5, kurde, to jest akurat tyle, żeby się przespać. A, 10 złota, no to nieźle, nie, no to no widzę w tej grze tutaj nigdy nie mamy zbyt dużo pieniędzy, bo jak wziąłem się za obkupywanie, to nie mam pieniędzy w ogóle. Znaczy mam 15, a 15 to jest takie dosyć wyśrubowane minimum, nie sądzicie? Dakos to ciekawe, ale niebezpieczne miejsce. No nie wątpię.
Ja też mam prawo odpocząć.
Zgadza się. Aha. Ty jesteś zapowiedzianym przez gwiazdy wojownikiem? Wyglądasz jak dziecko, ale gwiazdy nie mogły się mylić. Kogo? A, nieważne. <laughs> Biorę cię za dzieciaka? No w sumie masz taki trochę... Masz taką twarz trochę dziecinną. No sorry stary, ale taka jest prawda. Pewnie głos też. Znaczy ja ci użyczam głosu. Nie, to masz męski jak cholera. Mhm. Jesteś... męski. Taki masz głos, widzisz? Bądź zaszczycony, że masz mój głos. Witaj w naszej gospodzie, nocleg kosztuje 5 sztuk złota. Wedle życzenia prześpijcie się tam lepiej, bo to jak ma być wielka piździawa, to lepiej, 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 wiecie, się przygotować do tego. Tutaj to by było chyba na tyle, tak jak patrzę. Tutaj skrzynkę otworzyłem, czyli to by było chyba na tyle. Oho, oho. Cóż, co mi pozostaje zrobić? Pójść i się pizgać. Tyle w temacie. Witaj, wojowniku. Witaj, wojowniku. No to idziemy na wschód w takim razie. I co, mam jakiś kryształ ukraść, tak? Ojej, będę tego żałował. <laughs> Ale trudno, skoro mi każą, to nie mogę im odmówić. O ja, jakaś jaskinia. Ciekawe, co w tej jaskini będzie. Znowu ten aktor, czy ktoś? Jakoś... Nie czuję zagrożenia ze strony tego skorpiona. <laughs> Patrzcie. Jestem złym skorpionem. Dogonię cię. No chodź tu, ale weź nie uciekaj, stary. No weź, kurde, daj mi się złapać. No weź, bo będę płakał. No weź, no daj się złapać, stary, no nie bądź taki, no nie bądź żyła, daj się złapać. Dobra, masz. Walczymy. Bo walczymy sobie od czasu do czasu. Ej, a dlaczego mi many nie odnowiło?
Czy to wygląda w ten sposób, że dopiero jak ten pasek się załaduje, to mana się odnawia? O, tigro. O, tigro. No, no, no. Ale lodowy ten to myślę zostawię sobie. Zaatakuj go. 45. No, widzicie? Jedna laska, a jaka różnica? Magiczne a co to jest? A, DFA plus dostał, no nie. Ma teraz twardszy pancerz, będzie go ciężej. 126! Który to? Która postać tak pieprznęła? To normalnie rękę podam i pogratuluję. Przyznać się. No nie skrzywdzę was. Jeszcze nikt nikogo przez monitor nie zabił. Może wy nie będziecie pierwsi, którzy zginą przez internet, znaczy przez monitor. Dobra, znaczy przez monitor, no jak spadnie na ciebie monitor z 20 piętra, to fakt, może ci wyrządzić szkody fizyczne, ale w sensie, może jakoś dzięki monitorowi ich nie zabiję. Nie złapię ich za fraki i nie wytargam. Może chyba się nie da. Chociaż dla chcącego nic trudnego, eliksir. Dobra, a... O, fajnie, super, yeah. A tak, czyli jednak tak jest. O jeden punkt się odnawia. Super. Nie super. <laughs> Teraz będę o wiele rzadziej many używał. Znaczy w sensie, wiecie, magicznych ciosów. O, chodź, chodź, chodź. O, rondo. Pamięta to ktoś? Jak tak, to gratuluję. A co ja mam tu zrobić? Chodź, chodź, chodź. A, rondo. Zaraz. Gdzie mam iść? W sensie nie mogę tam nic nacisnąć. Chodź. Nie, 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 nie. No jak mam to zapieprzyć, skoro nie mogę nawet tego dotknąć? O co tu chodzi? Wytłumaczy mi ktoś, co jest grane? No bo tam się niby to świeci, no i no fajnie, że się świeci, tylko co ja mam z tym zrobić? Może prześpimy się jeszcze raz w gospodzie, no kurde, dziwne. Nie mogę tego nacisnąć w ogóle i... Aha. Może mam jakąś wadliwą wersję gry, chociaż wolałbym, żeby tak nie było. Dobra, mogę się leczyć. Póki mam pieniądze, to się mogę leczyć. Póki mam pieniądze, każdy mnie lubi. Jak nie ma pieniędzy, to nie ma miłości, nie ma przyjaźni, nie ma niczego. Niech nie będzie niczego. Dobra. Skończmy pieprzyć. Coś tu trzeba zrobić, ewidentnie. I... Tylko problem polega na tym, że ja tego zrobić nie mogę. W sensie, no... Widzieliście, próbowałem, ale jakoś tak średnio mi to szło. Z tym kolesiem też nie mogłem, a w sumie mogę go... Ponadupiam ich, znaczy... W sensie skopię im dupę, zobaczymy jak to wyjdzie. Ale też kurde, nie sądzę, żeby to miało jakikolwiek sens. Spróbować można, ale... Pewnie da to zerowy efekt. A uderzenie.
Co za kurde wrzut na dupie. Dobra. Ja tu mogę coś nacisnąć, nie wiem, cokolwiek. A tym eliksirem to ja mogę się uleczyć? Nie mogę. Nie. Piękny kryształ zabrany z okolic Dakos. Powiedzcie mi jedną rzecz. Czemu ja mam dwa te kryształy? <laughs> To co, mam już wrócić? Już to jest to? To o to chodziło? Aha. No to wracam. O co chodzi? What the fuck? To tyle... W sensie, no chyba o to chodziło, no jakiś kryształ miałem zebrać. Czy to ten kryształ, no cholera wie, no tak to wygląda. Nie rozumiem tej gry, ale chyba, no chyba to to, nie? Masz dwa kryształy, ty pacanie! Jakim cudem mam dwa kryształy? Możecie to jakoś fizjologicznie ogarnąć? W jaki sposób ja zebrałem dwa kryształy? Jakiś błąd? Może? A, mam kryształ.
Niech na niego spojrzę. Tak, to on! Masz nawet dwa! Jesteś taki świetny, że z jednego kryształu zrobiłeś dwa! Jesteś wojownikiem! Super wojownikiem! Można powiedzieć, że Power Rangersem naszych czasów!
To dobra, to co teraz?
Turniej niedługo się rozpocznie, odpocznij!
Ach, chciałem się tylko spotkać z matką, a trafiłem w nieznane mi miejsce, gdzie biorą mnie za przepowiadanego wojownika. Może nawet nim jesteś. Powinieneś dać z siebie wszystko. Nawet jeśli nie jesteś tym wojownikiem, to ludzie tutaj na ciebie liczą. Masz rację. Przepraszam, że cię w to wciągnąłem. Sama sobie na to zasłużyłam. Kiedyś dotrzemy do Senos. Mój dziadek musi się denerwować. I ten cały zakon Burguna. O ja! O co chodzi? Przybył! Kto przybył? Wojownik z Biokos. Straszne. Oj, patrzcie, nikogo nie ma w karczmie. Straszne. Ale... Czy odpocznij nie jest synonimem ulecz się w tej grze? Naprawdę nie jest? Dobra, laska, walczysz sama, na to wychodzi. No co ja ci będę mówił, no tak jest. Shit happens.
Więc to jest wasz wojownik? Śmiechu warte.
Daj z siebie wszystko!
Oj, oj, oj.
Walczyć!
O ja, to taka walka! <gasps> Świetna! To mi się podoba! Ja nie, za szybko ta strzałka porusza. O, trafiłem! Jep! Jesteś lepszy niż sądziłem, jednak nadal za słaby. Ale mi się to podoba. O ja... <gasps> Jak tu są takie te... O ja cię... O kurde, to trzeba strzałki tutaj stosować. Na padzie się nie da. Udało się. Ale ciężkie są te... One są ciężkie, bo ciężko jest po skosie nacisnąć. To jest lipa. Ja! Udało się! Aston, udało ci się! Ta, może faktycznie jestem wojownikiem. Witajcie! Ludu Dakos. Przybywa bohater. Jestem gotów, by pokazać Biokos, kto jest prawdziwym wojownikiem. Elin, dlaczego uciekamy? Pamiętasz, co mówili o fałszywych wcieleniach? Wygrałem turniej, zaczekaj. Auć!
Za nim!
Ci ludzie są chorzy. O ja! Ale przecież to ja pokonałem, a nie on. Kurde, ej! Martwy las. Nie wiedziałam, że takie miejsce w ogóle istnieje. O, niespodzianka istnieje. Ruszajmy. Ale kurde, co tu się dzieje? Ta gra tak zapieprza szybko z fabułą, ja jestem... Ledwo jestem... No weź. O, no weź! No chyba żartujesz. Dobra, chwila prawdy, nie trafię, to zginę. Wyszło? Jest, Boże. Tragedia, no. O Jezu, O, no nie, no jeszcze po... O, jest 4 pająki poszły. <laughs> O kurde. No to już jest koniec. Dobra. Póki mi się eliksiry nie skończą, to może nie będzie źle.
A może ucieczka? O, udało się. Rusz się, rusz się. O, tutaj ucieczka działa. Czajcie to? Działa ucieczka, nie? Wow. Dobra, jest totalnie do dupy sytuacja, muszę uciekać. Jak nie będę uciekał, to po prostu będzie koniec mój. W tym miejscu zakończymy po prostu. Wow, ile emocji, za dużo emocji. O Jezu, kochany, o ja, a dobre, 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 dobre. To mi się podoba, te quick time eventy są naprawdę fajne. Ciężko jest trafić w te, co są takie, że jest strzałka ukośna. Ja nie zawsze to załapuję tak, jak powinno, no ale w każdym razie dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam was na mojego Facebooka, którego macie w opisie. Zapraszam do innych filmików i na razie.